I e, ostatnie, co chcę powiedzieć i co bardzo mocno jakoś tak brzmi w konstytucji dogmatycznej Lumen Gentium, to ogólne pokłanianie do świętości. Ogólne pokłanianie do świętości. Konstytucja dogmatyczna bardzo mocno podkreśliła, że świętość to nie jest powiedzmy, jakiś priwilej monachów, duchownictwa, papież rzymskiego. Nie, każdy chrześcijanin na podstawie swojego krześlenia, powołany do świętości. Zwice mamy mocno podkreśloną uczestnictwo merian w życiu certyfikacji. To, to, co zrobiła konstytucja dogmatyczna Lumengencium, ona pokazała, że na osnowi... Таїнства хрещення, ми всі беремо участь в священстві Христа. Ми знаємо, що католицьке воно розрізняє служебне священство, в якому беру участь я, отець Андрій. Священники, єпископи, так, і є загальне священство. Кожна людина бере участь в цьому загальному священстві на основі таїнства хрещення.